Do inauguracji zostało już tak naprawdę kilka dni, jeden sparring. Jak nastroje w drużynie, jak przede wszystkim zdrowie pana zawodników?
No tak, zostało no niecałe dwa tygodnie. Bardzo e, mocno czekamy na, na tą inaugurację, e, na mecz z Sokołem Sieniawa. Myślę, że nastroje są bardzo dobre, bo, bo przede wszystkim, co mnie najbardziej cieszy, nie ma kontuzji. To jest raz. E, jedyna kontuzja to jest, to jest Paweł Mróz, który jeszcze boryka się z urazem kolana z czasów drugiej ligi. Pozostali zawodnicy są zwarci, gotowi i zdrowi i przede wszystkim udało się e, wzmożyć rywalizację. No to jest druga rzecz dla mnie, która jest tutaj no, najbardziej cenna, bo na kilku pozycjach będę miał taki pozytywny ból głowy, że, że czasami zawodnicy nieoczywiści będą grać, a, a nieoczywiści będą siedzieć na ławce. I to dla mnie jako dla trenera no jest, tak jak mówię, naj, najbardziej cenne i, i wiem, że to będzie napędzało tą drużynę.
Zdrowie jest, a jak z formą?
Myślę, że wszystko jest na dobrej drodze, że te, te wyniki sparingów e, na pewno e, nas budują, ale też nie tylko wyniki, ale przede wszystkim gra, bo, bo wydaje mi się, że w, we wszystkich tych sparingach może e, za, za wyjątkiem Stali Mielec, to my byliśmy stroną dominującą, aczkolwiek też w meczu ze Stalą Mielec też mieliśmy momenty, gdzie, gdzie to my przejmowaliśmy inicjatywę i też graliśmy jak równy z równym z drużyną, która mm, niedługo później no, grała w bardzo podobnym składzie w Ekstraklasie, także wydaje mi się, że to idzie w bardzo dobrym kierunku. Tak jak mówię, no tutaj rywalizacja jest e, wprowadzona, to myślę napędza chłopaków do ciężkiej pracy i tutaj nikt nie będzie mógł sobie pozwolić na chwilę słabości, bo, bo, bo jeżeli będziesz słaby, no to po prostu nie będziesz grał i, i może być tak, że, że ktoś, kto grał w pierwszym składzie w danym meczu, no w kolejnym meczu nie będzie w kadrze meczowej. To chcieliśmy do tego doprowadzić, myślę, że, że udało się to zrobić i, i naprawdę jestem bardzo zadowolony.
A czy z transferów dokonanych na ten moment jest pan zadowolony? Czy to są właśnie tacy piłkarze, których pan chciał, oczekiwał pan ze strony władz klubu, że takich właśnie uda się sprowadzić?
Nie, no oczywiście jestem bardzo zadowolony, bo wszystkie transfery, które, które tutaj dokonaliśmy, a tak jak mówię, jeszcze nie powiedzieliśmy ostatniego słowa na rynku, to są transfery przemyślane, są to transfery wpisujące się tutaj w filozofię i, i w model gry. Na pewno każdy transfer był mocno z prezesem konsultowany i tutaj nie było e, takiego transferu, że to był tylko mój transfer, albo tylko mój, albo, albo tylko prezesa transfer. To były transfery wszystkie konsultowane. Było zielone światło zarówno z mojej strony, jak i prezesa, także e, można powiedzieć, że są to wszyscy zawodnicy, których ja chciałem i wszyscy zawodnicy, których prezes zaakceptował i też chciał.
Kilka zdań o każdym z tych nowych piłkarzy. Hirek Zoch, powrót do Siarki po kilku sezonach, doświadczenie, ale także nowa rola, podwójna rola w zespole.
No nie no, na pewno Hirek to jest profesjonalista w stu procentach. No też e, praktycznie pierwszy jest tutaj w klubie, przychodzi e, zawsze przed wszystkimi. Bardzo dobrze przygotowany do swojej pracy, zresztą mecze kontrolne też pokazują, że tutaj będzie wartością dodaną, bo, bo to nie jest emeryt, tylko to jest e, no, bramkarz w sile wieku, który jeszcze nam tutaj może dużo dobrego dać.
Wróciłem, temat już był rok temu, gdzie awansowali się do drugiej ligi. Po upadku Wigier do czwartej ligi zadzwoniłem do prezesa, przypomnieć się, czy jest możliwość grania seniorem. Temat był poruszany, też młodzieżowca i, i tak się wahali, wahali między mną a, a młodzieżowcem. W końcu zapadła decyzja ze strony tutaj prezesa, że chcą seniora ściągnąć. Niestety ja już byłem podpisany w Starogardzie. Próbowaliśmy jeszcze mnie wykupić, ale niestety zażądali duże kwoty i, i transfer nie doszedł do skutku, także powiedziałem, że ewentualnie za rok możemy wrócić do rozmów i gdzieś tam po pół roku przypominałem się i gdzieś tam kontakt cały czas utrzymywałem. W końcu zapadła decyzja, że, że ściągają mnie tutaj trochę w nowej roli i trenera bramkarzy, akademii i S M S-u i czynnego zawodnika.
No właśnie.
Tak, taki jest pomysł, żeby nie tylko pracował z seniorami, zresztą z seniorami. My też mamy młodych bramkarzy, bo i Konrad Cymerys, i bramkarza, którego ściągniemy, to, to na pewno to będzie bramkarz wieku młodzieżowca, czyli, czyli na pewno i będzie trenował. I pomysł też był taki, żeby Hirek zajął się tutaj bramkarzami na co dzień, którzy przebywają w akademii. Myślę, że to będzie robił z dobrym skutkiem.
Póki co jest was tak naprawdę trenujących bramkarzy dwóch, ty i młodziutki, bardzo młodziutki Konrad Cymerys. Wiem, że od trenera wciąż Siarka szuka jeszcze na tą pozycję zawodnika. Najprawdopodobniej będzie to młodzieżowiec. Ja chciałbym cię zapytać przede wszystkim o tego właśnie młodego Konrada Cymerysa, bo, bo tutaj wszyscy w Tarnobrzegu wiemy, że to jest talent czystej wody. Czy to potwierdzasz?
E, tak, pierwsze wrażenie, jakie zobaczyłem e, Konrada, to od razu mówię wow i, i ile on ma lat, tak. E, też nie dowiedziałem na początku, także warunki jak na ten wiek niesamowite. E, wiadomo, dużo pracy przed nim, także myślę, że też moje doświadczenie przekażę mu i, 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 i będziemy ze sobą rywalizować, także myślę, że jak będzie szansa, to też myślę, że ją dostanie i miejmy nadzieję, że wyfruje na głębokie wody i, i Siarka będzie miała z niego pociecha też.
I Krzysztof Wicki to taki trochę bacik na Michała Bierzałę, żeby nie czuł się zbyt pewny?
No na pewno to nie tylko bat na, na Michała Bierzałę, ale no, nie, nie, nie czarujmy się tutaj. Był, była sytuacja w drugiej lidze, że co by Michał nie zrobił, to Michał grał.
Także tutaj, tak jak mówię, no, na wszystkich pozycjach zależało mi na rywalizacji, między innymi na środku obrony. Bardzo dobrze wygląda też w meczach kontrolnych Krystian Szymocha. Też mamy zawodnika, który, który jest tutaj na testach, ale myślę, że to jest też kwestia czasu, kiedy, kiedy złoży podpis i będzie czterech stoperów na dwa miejsca. Myślę, że na, na, na tak bardzo dobrym, wysokim poziomie.
No jak taki klub chce mnie, no to tylko było to, że odległość i się zastanawialiśmy z żoną, czy jechać tak daleko, czy już tam gdzieś u siebie coś poszukać. No ale jednak jest to, że awans, chcemy powalczyć, no i głównie na tym mi zależało, dlatego też przyjechałem. No, nie ukrywam, że no, półtora tygodnia pierwsze było bardzo ciężkie, nie wiem, czy to powietrze, czy co, no ale za każdym razem to ja schodziłem najbardziej zmęczony z treningu. No ale już te tam czwartek, piątek, sobota, już czułem się, jakbym był u siebie na Pomorzu, już się przyzwyczaiłem, bo jest zdecydowanie cieplej. Rozmawiam z rodziną, u nich zimno, no a tutaj cały czas ciepło.
Duży spokój, opanowanie, takie, w, tak jak pan powiedział, no, no to podanie progresywne pomiędzy liniami. Na pewno tego nam e, będzie potrzeba w tych meczach, gdzie, gdzie też no, będziemy mierzyć się pewnie z drużynami, którzy, które głęboko będą bronić. No też będziemy potrzebowali odwagi stoperów, a Krzysiek, zarówno Krzysiek, jak i Michał, i myślę, że Krystian Szymocha, czy, czy ten czwarty stoper, wszyscy takie cechy posiadają.
Bracia Lisowscy, bliźniacy, Debur, nasi tarnobrzescy, co o nich możemy powiedzieć?
No, lewy obrońca, myślę, że bardzo dobry w ofensywie, szybki, nie bojący się grać jeden na jeden, troszkę jeszcze ma deficyty w defensywie, ale, ale z każdym treningiem myślę, że to będzie, będzie zanikało, będzie zachowana ta równowaga, na pewno też dużo dobrego może nam dać i przede wszystkim też będzie dużą konkurencją dla Bartka Sulkowskiego, bo, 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 bo mogę powiedzieć, że tutaj jest bardzo blisko i kto wystąpi w pierwszym meczu, to, to, to myślę, że, że te najbliższe dwa tygodnie pokażą. pokażą. Drugi, e, Lisowski, środkowy pomocnik, myślę, że bardzo kreatywny i przede wszystkim taki konkretny chłopak, który, który ma liczby, bo, bo, bo w, w drużynie Korony Kielce, która spadała, no zanotował fajne liczby, pięć mm, bramek zdobył, zaliczył siedem asyst. Myślę, że w tych meczach kontrolnych e, też pokazuje, że, że też to będzie na pewno wartość dodana, będzie duża rywalizacja na tych pozycjach, bo jest Szymek Kaliniec, jest Szymek Feret, jest Marcel Tyl w środku, mamy jeszcze dwóch zawodników, którzy są testowani, znaczy może już nie są testowani, już czekamy tylko na, na finalizację tych umów i, i myślę, że też będzie fajna rywalizacja. Na pewno no, konkretny zawodnik, który e, ma duży wachlarz e, umiejętności i przede wszystkim ma, ma jakość.
No, chcieliśmy iść razem tak naprawdę. Coś nowego, tak. Już tam, e, można powiedzieć, zrobiliśmy wszystko takiego, więc chcieliśmy spróbować nowego wyzwania.
Mhm.
No myślę, że tutaj prezes, jak trener dał nam fajną, fajne oferty i byli najbardziej kon- kon- konkurencyjniejsi pomiędzy innymi klubami. No, chyba zacznę od tego, że chłopaki nas chyba dobrze przyjęli. No i wszystko jest na jak najwyższym poziomie, tak? Od, zaczynając od treningu, po sparingi, tak? Po całe to przygotowanie. No, więc wszystko jest na najwyższym poziomie. I myślę, że tak jak teraz będziemy też chcieli grać o awans do wyższej ligi i właśnie dlatego po to tutaj przyszliśmy, żeby się rozwijać i spróbować nowych, nowych rzeczy.
Jak ich rozróżnić?
No sam się jeszcze zastanawiam. Na, na razie po butach.
Szymon Feret, uniwersalność przede wszystkim, prawda?
No tak, uniwersalność zdecydowanie. No, Szymek zagra na wszystkich pozycjach ofensywnych, czyli w środku pomocy, na skrzydłach. Też wystąpił w jednym meczu na dziewiątce, myślę, że, że z bardzo dobrym skutkiem. Bardzo się cieszę, że udało się go pozyskać w sumie jako pierwszego. To był taki transfer, który ja sobie sam wymyśliłem. Zresztą wcześniej chciałem Szymka do Wisłoki, ale tam no po prostu nie było nas, na Szymona stać. Zresztą też trzeba było za niego wtedy w Sieniawie zapłacić. Teraz myślę, że jest jeszcze bardziej dojrzałym zawodnikiem i, i obskoczy nam kilka pozycji. Też można było w grach kontrolnych zobaczyć, że no prezentuje bardzo dużą jakość i jego lekkość poruszania się, zmysł do gry kombinacyjnej. No cieszę się, że jest z nami.
Ty możesz grać na każdej pozycji ofensywnej. Trener Kantor mówił, że, że, że próbował cię i na dziewiątce, grałeś na dziesiątkach, także, także możesz grać na ósemce, czy, czyli takiego trochę bardziej ofensywnego, ale środkowego pomocnika. Gdzie ty czujesz się najswobodniej, najlepiej?
Ja najbardziej się, najlepiej się czuję, jak gram. Nie jest mi to jakoś, nie jestem przypisany też do jednej pozycji. No więc tak jak pan powiedział, że, no, że mogę grać praktycznie na każdej pozycji z tych ofensywnych, no i nie mam jakiejś jednej przypisanej pozycji, do której czuję, w której czuję się najlepiej. No ten najcięższy okres jest za nami. Mieliśmy teraz dwa ostatnie tygodnie, które, które były bardzo ciężkie. Teraz już, już schodzimy z tych obciążeń i no i już będziemy bardziej się przygotowywać tak yy, od strony taktycznie do, do, do spotkań.
Inauguracja z Sokołem Sieniawa to pewnie troszeczkę serce twoje mocniej zabije, czy, czy niekoniecznie?
<laughs> Czy mocniej? No, <laughs> śmiałem się przed, przed ligą, że, że fajnie by było, jakbyśmy ten pierwszy mecz właśnie zagrali z Sokołem, no, no i tak się, tak się, <laughs> tak się wydarzyło. No na pewno fajnie, fajnie będzie się z chłopakami zmierzyć, z którymi dopiero występowałem w jednym zespole.
Kamil Orlik, prawda? To też taki piłkarz ofensywny, który też myślę, że gwarantuje nam po prostu liczby w tej drużynie.
No zdecydowanie wydaje mi się, że tutaj w drugiej lidze brakowało właśnie ludzi kreatywnych z przodu. Byli ludzie, którzy, którzy mają określone e, cechy motoryczne, no ale nie zawsze szło, szło to w parze z jakością. Tutaj Kamil Orlik jest to zawodnik, dla którego no, kibice przychodzą na trybuny, czyli, czyli jest to chłopak, który może porwać tłumy, e, który na pewno zaoferuje nam tutaj taką fajną mm, grę do przodu. Mam nadzieję, że też liczby zrobi i, i to będzie z korzyścią dla obu stron.
Dziesiątka, skrzydłowy. Myślę, że jestem zawodnikiem uniwersalnym. E, dlatego Siarka, ponieważ tutaj przedstawiono mi najlepszy projekt. E, myślę, że tutaj infra, infrastruktura i wszystko jest tutaj z, na najwyższym poziomie i na pewno tutaj się rozwinę. Na pewno kibice robią dobrą robotę i na pewno będzie się przyjemnie grało. Tak, jest dwóch chłopaków, z którymi tu wcześniej już, już grałem. Z Piotrkiem znam się yy, jeszcze z Legii bardzo długo, więc, więc na pewno wejście do szatni było łatwiejsze.
Ostatnie pół roku w Unii Tarnów. Ty przyszedłeś do Siarki, twój brat, z tego co kojarzę, chyba do Krze Ostrowiec, tak? Który będzie wyżej w tabeli pod koniec sezonu?
Nie, no zdecydowanie my będziemy wyżej. Ja będę wyżej w, tab- w tabeli, nie ma, nie ma co w ogóle tutaj dwóch zdań.
Prusiński, chyba najmłodszy z, z nich wszystkich, młodzieżowiec. To jest dziewiątka czy dziesiątka? Jak, jak to w tym momencie wygląda i jak on się prezentuje?
W, w swojej poprzedniej drużynie grał, grał jako dziewiątka, ja go tutaj widzę na prawym skrzydle jako mm, rywalizacja dla Piotrka Cichockiego, bardzo dobra lewa noga, silny pomimo swojego wieku, e, też bardzo dobry motorycznie, co, co, co przy naszym stylu gry jest bardzo ważne. Dobrze biega do pressingu. Myślę, że też e, każdy trening Kacpra tutaj w naszym otoczeniu, nauka od tych doświadczonych zawodników będzie działał tylko na jego korzyść i też myślę, że, że dużo dobrego możemy, będziemy mogli o nim powiedzieć.
Jestem nominalnie zawodnikiem numer dziewięć, chociaż zdarza mi się grać też na innych pozycjach, tak jak skrzydło czy środek pola. Grałem ostatnie pół roku w Escoli Varsovia w roczniku U dziewiętnaście w Centralnej Lidze Juniorów. No i przyszedłem teraz tutaj z nadziejami na rozwój i awans do wyższej ligi. Proces aklimatyzacji przychodzi bardzo dobrze, myślę, że dosyć szybko się wdrożyłem do drużyny. No i teraz jest tylko walka o skład, no, nie można zostawiać pola innym graczom do gry. Nie przeszkadza mi kompletnie gra na prawym skrzydle, z racji tego, że lubię zejście do środka z uderzeniem. Uderzenie niewątpliwie jest moim dużym atutem. No i yy, mam też zmysł do gry kombinacyjnej, więc uważam, że to nie będzie zła pozycja dla mnie.
Nasz najświeższy tak naprawdę nabytek, czyli ta długo wyczekiwana dziewiątka, na którą czekaliśmy, Krzysztofek. Jak on się w tym momencie prezentuje? No bo dołączył do zespołu tak naprawdę niedawno. Był już gol w sparingu, zresztą bardzo ładny w meczu z Krze Ostrowiec.
No na pewno Bartek Krzysztofik to jest zawodnik, na którego czekaliśmy, jest to dziewiątka no, długo oczekiwana. Na pewno jest to zawodnik, który ma gola, jest to zawodnik czasami nieprzewidywalny, zarówno dla, dla, dla przeciwnika, jak i no, czasami pewnie też dla siebie.
Na pewno jest to chłopak, który potrafi grać jeden na jeden. Jest to zawodnik, który dobrze gra tyłem do bramki, taki silny tur, można powiedzieć, że taki, taki zwierzak. Też bardzo dobry motorycznie, dobrze biega do pressingu. Myślę, że będzie tutaj udręką dla wszystkich obrońców tej lidze.
Jak to się stało, że ty, człowiek z północy, wylądowałeś na dalekim południu w Tarnobrzegu?
Dostałem ciekawą opcję rozwoju po prostu. Gdzieś tam menadżer polecił mi tą drużynę. Widzę, że jest tu potencjał, żeby awansować do drugiej ligi z powrotem, żeby wrócić do tego miejsca centralnego. No i stąd taka moja decyzja.
Ty w ostatnie pół roku w Szczecinie grałeś z Maćkiem choć, chociażby Kowalem, czy, czy nie wiem, rozmawiałeś z nim przed przyjazdem do Tarnobrzega na temat Siarki, na temat klubu, kibiców, miasta i tak dalej?
No szczerze, po, po, że, szczerze mówiąc, to nie rozmawiałem z Maćkiem, bo, bo zapomniałem, że on tu grał, ale rozmawiałem z Kacprem Cichoniem, który był tu na wypożyczeniu i opowiedział mi kilka zdań o tym klubie, no i, i ciekawie opowiadał, więc też dało mi to kopa, żeby tu przyjść.
Bo mówił pan o dwóch piłkarzach środka pola, nie będziemy podawać jeszcze nazwisk, bo, bo pewnie jeszcze nie możemy. Oni są blisko jakby przejścia do Siarki. Mówił pan o stoperze, który też już od jakiegoś czasu z nami gra, o blond włosach. Natomiast jeszcze szukamy kogoś do przodu, w sensie na pozycję dziesięć dziewięć do rywalizacji, czy to już jest wszystko?
Nie no, jeszcze szukamy. Na pewno tutaj bramkarz młodzieżowy dołączy jeszcze przed początkiem ligi i na pewno chcemy jeszcze dwóch zawodników ofensywnych sprowadzić. Na pewno to będzie jeden zawodnik, konkurencja dla Bartka Krzysztofka, czyli zawodnik z pozycji numer dziewięć, i jeden skrzydłowy, który by się zaadoptował na lewe albo na prawe skrzydło i był też taką realną konkurencją dla, dla Piotrka Cichockiego, Kamila Orlika, czy, czy, czy Kacpra Prusińskiego, czy Pawła Mroza. Chociaż też nie wiemy, jaka to będzie diagnoza Pawła i, i może być tak, że czek- będzie go czekać długa przerwa, dlatego my też nie możemy e, no tutaj być w próżni, tylko po prostu chcemy ściągnąć zawodników, którzy będą tutaj realnie walczyć o pierwszy skład. No nie ma pewniaków, na pewno nie ma pewniaków, bo, bo tak jak mówiłem, mi zależało najbardziej, żeby tutaj wzmożyć rywalizację na poszczególnych pozycjach i myślę, że, że to się udało w stu procentach, że tutaj zawodnicy, którzy byli już chwilę, którzy też mogli sobie pozwolić na pewne jakieś tam zachowania takie niestandardowe, no teraz będą musieli, za przeproszeniem, no, spinać pośladki i, i walczyć o swoje, bo, bo, bo ja też nie jestem ze środowiska, dla mnie nie ma żadnego przywiązania do nazwisk, tylko po prostu będą grać ci, którzy, którzy będą w stu procentach sprawni i którzy zapewnią Siarce jak najlepszą grę i, i realizację naszych celów, a, a myślę, że, że wszyscy akurat sprowadzeni zawodnicy, czy ci, którzy tutaj zostali, no, no będą szli w jednym kierunku. To jestem tutaj święcie akurat o tym przekonany, że nie będzie tu zawodników, którzy będą marudzili, tylko każdy będzie drugiego napędzał do ciężkiej pracy.
No, myślę, że idziemy w dobrym kierunku. Ciężko trenujemy też i, i z treningu i z dnia na dzień wygląda to coraz lepiej. Bardzo solidnie prezentujemy się i w obronie, i, i w ataku, także myślę, że będziemy taką czołową drużyną, która gdzieś tam będzie, myślę, że deptać po piętach tym faworytom w tej lidze.
Na pewno mamy bardzo dobry zespół. Myślę, że, że jesteśmy w stanie powalczyć o naprawdę fajne cele w tym sezonie. No i nic, no nie mogę się doczekać pierwszego meczu na stadionie.
No wiadomo, jak w tych sparingach przedsezonowych, tu, tutaj nie chodzi, nie chodzi o wynik, ale akurat te wyniki yy, są dobre, no i z tego też trzeba się cieszyć, no ale to, to nie jest najważniejsze. Najważniejsze, żeby ta drużyna się coraz bardziej zgrywała, no i taki jest tego cel, a, a tak jak pewnie pan widzi i też, też yy, po wynikach można ocenić, że, no, że naprawdę nieźle to na razie wygląda.